Jest podkowa, to i będzie szczęście.
Nawet całe szczęście, bo jest cała.
No, tyle, ale tyle sygnałów. Dopiero pierwsza dzisiaj podkowa.
Daj sobie czas, będzie ich więcej. A u mnie
O, ty to masz farta.
na bogato zdarza się.
Dwójeczka. Witamy Was serdecznie na kanale OdkrywcaHistorii.
Witajcie.
Witamy Was na kolejnych poszukiwaniach. Jesteśmy na polu szczęścia, takie nazywamy, bo tutaj zawsze na tym polu z ziemi wyjdzie coś, co spowoduje, że mamy uśmiech na twarzy. Jesteśmy tutaj już z godzinkę czasu. Znaleźliśmy kilka przedmiotów, które pokażemy Wam później, jak wrócimy do domu. A teraz czas goni, bo dzień krótki i jeszcze chcemy znaleźć kilka ciekawych sygnałów, żeby Wam je pokazać i pochwalić się nimi. A w międzyczasie zaraz zobaczymy Ewelinki znajdkę. Jagódki, jagódeczki, 2 złote z jagodami.
Piękne 2 złote z jagodami.
No, ja to nazywam, że to jest królowa polskich monet. Tak mi się podoba. Te 2 złote i z rybakiem.
Na szczęście.
OdkrywcaHistorii, sklep z wykrywaczami metali oraz rodzinka detektorystów.pl zapraszają na film.
Prawie że kajdanki, część druga. Już jedne Krzysiek raz znalazł, teraz ja.
Ale jakie ty masz kajdanki? Jak ty masz rozerwane kajdanki? To masz jedną część także.
Jedną część. Znajdę i drugą, daj mi szansę.
I co, będziemy się potem tym skuwać, czy co?
Tak, do kaloryfera cię przypnę. I pójdę na zakupy.
O, weź, weź.
I na zakupy pójdę.
<laughs> Dobrze to brzmi. <laughs> Oj, ty jesteś niemożliwa. A tym razem z ziemi wykopałem taką malutką monetę. Ta monetka musiała dostać pługiem, bo jest strasznie podniszczona i na pewno już nic z niej nie będzie. Jest to destrukt.
Łe tam, bez tego to nie byłoby poszukiwań. Polmosik. Odznaka tych smakołyszy.
Smakołysz.
Już myślałem, że znalazłem guzik z munduru żołnierza gwardii Napoleona. Wchodząc na te pole liczyłem na taki guzik, ponieważ jesteśmy w Kamieńcu, a w Kamieńcu przybywał w 1810 roku Napoleon ze swoją gwardią i jak wiecie, tych guzików tutaj jest masę. No ale nie tym razem. A szkoda, a szkoda. Wykopałem go z ziemi, tak pierwsze co patrzę, tutaj ma koszyczek. Kurde, mówię, pewnie guzik napoleoński, no bo te koszyczki są charakterystyczne dla odmiany tych guzików. No ale niestety, nie tym razem. I okazało się, że to też nie jest koszyczek, tylko zwykłe łóżko. Krzyku narobiła wrzasku.
No bo ja takie kolorki to uwielbiam.
Zielone. Zielona. A podtrzyj, zobaczymy, co to za moneta. Da radę w ogóle? Czek w tych rękawiczkach teraz to niezdarne.
Nie mogę tego...
No, jak ty wyczyścisz, to za chwilę pójdziemy do mnie, bo ja mam też sygnał.
Nie mogę tego nalotu. O, to jest chyba fenik jeden.
Fening. Już tu odkładamy. O, jeden feniś, zobaczcie. A miało być tak pięknie.
No może jeszcze będzie.
Jeden feniś, a z drugiej strony sfatygowany. O, no zobaczcie.
Bida. Idziemy do...
A teraz idziemy do mojego sygnału, który wykopałem z ziemi, bo tam też jest monetka. I to taka duża. Mówię na poważnie. Mówię poważnie.
Czyżby zaczynało padać?
No, zapowiadali opady, dlatego trzeba się uwijać, żeby nas tutaj deszcz nie złapał. Generalnie teraz parę dni u nas ma padać, także więcej będzie prac domowych. A i też roboty przy busie trochę jest.
A ja ci robotę na podwórku wynajdę.
A wiesz, jaki ja zapracowany jestem.
Dobra, dobra.
Już, czekaj, ściągnę rękawiczki tutaj. Tu jest, o, patrzcie, patrzcie i podziwiajcie.
I podziwiajcie.
O, przecieram, co to? O, to nawet sam ja nie wiem, co to jest. O, przeschnie trochę, to może będzie w fenisie, co, czy nie?
Przeczyść ładnie. Nie wiem, nie widzę.
O,
No, fenik, tak?
nie, ja jeszcze tego nie widzę dokładnie. A z drugiej strony? No nie widzę, nie widzę. Cholera jasna, no nie widzę.
Pokaż mi to tutaj.
Przesycha, za chwilę będzie dwa feningi.
Tak. Dwa feningi z 1854 bądź 64.
Ale kurde, powiem wam, że...
A jak ładnie wysycha.
A, ładnie widać.
Te pole w Kamieńcu zawsze zaskakuje. Tutaj czuć takim klimatem wojsk napoleońskich, jak wcześniej Wam mówiłem. My jak tu wchodzimy, to mamy z tyłu głowy to, że zaraz każdy sygnał to może być ten upragniony guzik, guzik gwardyjski albo jakiś pułkowy, ale to nie jest tak łatwo.
A tymczasem wyskoczył mi z ziemi, znaczy sam nie wyskoczył, bo go wykopałam, guziczek. Przez chwilę myślałam, że to moneta, ale niestety jest to czysty guzik.
Głęboki sygnał i wykopałem taki jakiś element łączony, mosiężny, ale prawdę mówiąc nie wiem, od czego może być. Pierwsze co to skojarzyłem to z częścią lampy naftowej, ale niekoniecznie tak musi być. Zobaczcie tutaj. Po oczyszczeniu. No a może i to faktycznie część lampy naftowej.
I kolejny mój sygnał to monetka. Tylko czekam, aż przeschnie, bo nie wiem, co to może być. Spora ta monetka. Podmucham, może szybciej przeschnie i będzie widać. Ale to chyba nie jest fenik. Tak mi się wydaje. 1700. 1700. 1700.
1700? To tyle lat tutaj leżała i czekała na ciebie. 1700?
Poczekaj, coś tu ładnego się... Dawaj, szybciej, sniff.
<laughs> A, zapomnieliśmy jednej rzeczy wziąć z domu.
Jakiej?
Suszarki do włosów, żebym podsuszać monety.
Tam.
<laughs>
No zerknij, może ty będziesz widział. Patrz, jest 1700.
Już biorę z bliska. O. Tak nie do końca na pierwszy rzut oka jest tu wszystko czytelne. Kolejna moneta, którą omówimy sobie w domu.
Niestety musimy kończyć, zaczyna padać deszcz, a my jesteśmy z cukru.
Ta z cukru i deszcz. Wykopała fajną monetkę. Widziała Ewelinka, jak się zbliżam, żeby te miejsce jeszcze tam obstukać wykrywaczem metali.
Już mogę do domu wracać.
Być może znaleźć drugą, to pozazdrościła. Nagle, słuchaj, trzeba jechać do domu, bo już ciemno i deszcz pada. Jak nigdy, nie? <laughs>
Zaznaczyłam sobie miejscówkę.
Tak, także widzicie, jak to jest. Nawet i w związkach nie ma czegoś takiego, no to weź se, chłopie, tutaj pochodź, może sobie coś znajdziesz, nie? Do domu trzeba jechać, żebyś tylko nie znalazł, nie?
Nie ma zmiłuj.
Dobra, dobra, ja to zapamiętam.
Oczywiście, że tak. Dobra, dobra.
<laughs> Nieźle, nieźle.
O, jeszcze ma sygnał, żeby nie było, patrzcie.
Na Polmosa.
No, wykopiemy, zobaczymy. Czekaj, ja położę to. Panel bym zgubił.
Jednak na maść, na ból. Na ból. No coś dla zwierząt.
O, na opryszczkę.
Cyk. Tak, na zwierzęcą opryszczkę. A ja akurat mam opryszczkę. I cyk.
Jeszcze zanim wrócimy do domu, zanim się na dobre rozpada, podjedziemy pod pałac w Kamieńcu. Tak sobie patrzysz na ten pałac i co sobie myślisz?
Może co sobie wyobrażam, że jestem księżniczką i zarządzam tym pałacem. Może królową, przepraszam, królową. Skromnie.
Skromnie. Tak jak obiecałem Wam na początku filmu, pokażę Wam kilka znajdek, które udało się wcześniej znaleźć na tym polu. Moneta. Myślałem, że coś ciekawego, wyobraźnia podpowiadała coś innego, natomiast okazało się, że jest to moneta perelowska, że jest to moneta dwuzłotowa, natomiast nic nadzwyczajnego. No niestety, nie tym razem, to następnym. Natomiast dzisiejsze poszukiwania dominowały znajdki typu klucze, wszelkiej maści klucze. Tu jest jeden klucz, tu jest, zobaczcie, drugi klucz. Jeszcze jak je oczyszczę, to coś z nich będzie. No i też coś rzemieślniczego, czyli pilnik.
Jak dobrze pójdzie, uzbieram tych rzeczy i otworzę jakiś tam komis z kluczami i narzędziami, które znajdujemy na polu. Znalazłem też taką oto łopatę. Za każdym razem, jak wykopuję łopatę czy szpadel, przypomina mi się pewna historia. Ja tak dawno byłem u znajomego na poszukiwaniach. Prowadziłem poszukiwania za stodołą przy takich balotach, gdzie nagle jest duży sygnał. Jep, czapka się unosi, słuchawki to samo. Mówię, o, coś poważniejszego. Podkopuję, podkopuję, a moim oczom ujawnia się szpadel. Myślę sobie, no w takim miejscu to jest normalne. Ale nagle wybiega mój znajomy i mówi tak, no w końcu ją znalazłem, a szukałem ją tyle lat. No i opowiedział mi historię, że robiąc kopiec, no ten tego sobie i zostawił gdzieś tą łopatę. No i mówi, że szukał ją 2-3 dni, nie mógł znaleźć. No i w końcu mówi, że ja ją odszukałem. Oczywiście on powiedział to bardziej tak barwnie i śmiesznie, natomiast ta historia utkwiła mi w głowie i za każdym razem, jak wcześniej wspominałem, jak mam taką znajdkę, to wyraz twarzy, mina tego mojego znajomego jest przede mną, no i ta opowieść, którą mi opowiedział. No i są też takie sytuacje.
Moneta ta, którą znalazłam na polu, zdawała się być bardzo ciekawą monetą i jest bardzo ciekawa. Z tym, że z jednej strony jest bardzo nieczytelna, a z drugiej strony mogę odczytać, są jakieś literki, ale odczytać mogę tylko Stuber, 1730 rok. I jeszcze dookoła są jakieś napisy, ale trudno jest mi odczytać, dlatego że no, jest trochę zajechana ta monetka. No i oczywiście, jakbyście wiedzieli, co to za monetka, to odezwijcie się w komentarzu, bo jestem naprawdę bardzo ciekawa.
Dotarła do mnie nagrzewnica samochodowa. Musiała swoje odczekać, musiała nabrać mocy urzędowej, bo jak zwykle nie było na to czasu. Natomiast dzisiaj jest deszczowy dzień i w związku z tym jest czas na takie techniczne sprawy, które wymagały szybkiej realizacji. Jadę do zaprzyjaźnionego mechanika, zamontujemy nagrzewnicę. Nagrzewnica ta ogrzeje nasze dupki w busie, no i bardziej komfortowo będziemy mogli posiedzieć podczas naszych poszukiwań, kiedy za oknami będzie deszcz, będzie mróz. My będziemy korzystać z tego, że podbijemy sobie temperaturę w samochodzie. No i Flintstone stoi już na warsztacie. Jest i pierwszy rozruch. Inteligentna maszynka sama sobie reguluje wszystko. Zapaliła się, zgasła, przedmuchało coś i znowu się zapaliło. I chyba już będzie działać.
I jest ciepła temperatura. Oczywiście jest to próba garażowa. Za chwilę zostaną podłączone tam wszystkie rurki od spodu. Tylko niech się to wszystko przetestuje. Ła, ale dym. A w międzyczasie podkurzamy wewnątrz samochodu. Próba naszego ogrzewania samochodowego.
Daję radę. Mamo, zobacz, jakie gorące leci.
No daje radę, daje radę.
Trochę głośno chodzi, ale sprawdza się.
Wiesz co, głośno chodzi dlatego, że musi uzyskać odpowiednią temperaturę, a potem się wyciszy, nie?
A później się wyciszy. Spoko.
Generalnie montaż był bardzo prosty, bo tak, tam wystarczyło tylko przewiercić dziurkę, żeby odchodziły spaliny. Powietrze zaciąga tutaj ze środka z busa.
Musi się przepalić, bo na razie śmierdzi z tej rury.
No musi się wszystko przepalić, nie? I potrzebuje ta nagrzewnica akumulatora. My korzystamy z naszej stacji, żeby podtrzymywać wszystkie funkcje. Także bardzo dobre urządzenie. Mamy też nawet pilota.
Jak suszarka do włosów.
A gdzie masz pilota? A, możemy włączyć pilotem lub wyłączyć.
Tu leży.
Zobaczcie. Pyk. Pyk. O, przytrzymałem.
Nie włączaj, bo mi zimno w stopy.
O, jest komunikat i za chwilę to przestanie chodzić.
O, widzisz?
O, słyszycie?
No, a tak gorąco to było fajnie. No, spoko, fajnie. Tylko tak ona nie może sobie leżeć. O, zobacz. Taka zwiędła.
No nie, no to wszystko jest na etapie prób. Oj, ona jest rozciągliwa, weź ją rozciągnij tą rurę. Tylko, bo ją wyrwiesz z tego, nie? Tak złap, żeby normalnie harmonika, no.
Aha.
No widzisz, widzisz pani. No i teraz, żeby było gites, no to o, włączamy.
Ale ona jeszcze dmucha.
O, no dmucha, dmucha.
Ale fajnie, cieplutko.
I za chwilę nam się odpali, zobaczcie. Tu ma też,
Znaczy jeszcze pomimo to, że jest wyłączone, to jeszcze dalej dmucha. Fajnie.
no bo to jest proces. Wyświetlacz jest 2 stopnie dopiero tutaj złapane, a jak złapię tam 23 na próbę, to ono zupełnie inaczej będzie chodziło, ale to już wam pokażemy, jak pojedziemy na poszukiwania w terenie, jak to wszystko funkcjonuje też. A tutaj wystaje rurka, która wydmuchuje spaliny. Chodzi, słyszycie? Pierwsza domowa próba za nami. Ewelinka się tam dogrzewa, bo na dworze jest zimno. No ale po to też jest ten zakup zrobiony. Powiem wam, że te urządzonko do dogrzewania kosztuje tylko 500 zł i praktycznie są dostępne na wszystkich tych portalach sprzedażowych. Także jakby ktoś chciał, obserwujcie nas, bo też to przetestujemy. Jeszcze musimy tylko kupić czujnik dymu i czujnik czego?
Nie wiem.
No czujnik dymu i jakiś spalin, żeby czuć się no, komfortowo, bezpiecznie, bo ja to mam taki...
I czujnik gazu na noc dla Krzyśka.
A czujnik <laughs> gazu, bo ja tak zawsze mam do takich rzeczy trochę dystans, a jak to się nie sprawdzi, to po prostu zrobimy w taki sposób, że tą nagrzewnicę wystawimy na zewnątrz, a tylko samą rurę wprowadzimy do środka przez szybę okienną.
Rano się obudzimy i nie będzie nagrzewnicy.
Nie no.
Tylko rura zostanie.
Także pomysłów jest. Generalnie jest początek, trzeba to przebadać. Jeżeli ktoś z Was ma też jakieś doświadczenie, jeżeli chodzi o takie nagrzewnice, to też możecie nam w komentarzu podpowiedzieć. Siemaneczko w kolejnym dniu. Witamy Was przy wspólnej kawie i przy wspólnym śniadanku.
Śniadanku.
Dzisiaj kuchnia serwuje wyroby swojskie, szynkę, wiejskie jajka. No i też Ewelinka zrobiła pasztet z czego?
Pastę.
Pasztet.
Pastę.
<laughs> Z makreli.
Pastę z makreli.
Tak to wygląda, a jeszcze lepiej smakuje. Plan na dzisiaj jest taki: ogarnąć obowiązki zawodowe, chwila do sklepu i jedziemy też na poszukiwania. Dzisiejszy dzień to też poszukiwania, a wieczorem strojenie choinki.
Choinki. Ale powiem ci, że naprawdę bardzo dobra mi wyszła. Sama jestem w szoku. Nie było w przepisie, żeby dodać jajka, ja dodałam jajka.
O, pani, energia będzie jak nic.
Poczekaj, bo tu nie jestem.
No. Polecam Wam naprawdę takie pasty nie ze sklepu kupne, tylko samemu robić. Zmiksować trochę ryby, trochę jajek i wyżerka jak nic.
Tu rzucę łupinki.
Dziewczyny zaczęły stroić już choinkę.
Najpierw trzeba ją poskładać do kupy.
Jak co roku 6 grudnia stroimy choinkę.
No to ja już wiem, ale
A które jest dzisiaj?
6 grudnia.
co byś chciała pod tą choinkę dostać od Mikołaja? Co by ci miał przynieść?
Masz jakieś marzenie? Nie masz marzeń!
Nie ma.
No nie ma strojenia.
Także u nas zaczęliśmy strojenie już choinki. Poszukiwania przełożyliśmy na później, bo Hania nie dawała nam po prostu spokoju.
Mama gwiazdka.
No.
No, u nas nie można nic powiedzieć, bo koniec świata. Jakaś taka mała ta choinka się zrobiła, nie wiem.
Albo ty urosłaś.
W zeszłym roku robiliśmy taki łańcuch z tatą i z mamą i założymy go na choinkę.
A może nowy zrobimy, co?
Wsadziłeś, nie zdążymy.
<laughs> A jakie bombki mamy?
My jeszcze rozkładamy.
Przepraszam. To jest Tosia, to nie jest bombeczka.
Miks.
Miks.
O!
O.
Bęc.
Tosia zbiła.
Także trzeba przebrać i zobaczymy, co z tego wyjdzie. I są światełka.
Mamo, rozkładaj choinkę.
Czy działają? Zaraz sprawdzimy.
Tylko mi tam dokładnie i równomiernie rozkładać te krzaczorki.
A może
Tata, to nie dla ciebie, to dla Mikołaja.
chciałbyś pokazać, jak to robisz?
Słuchaj, ktoś musi to nadzorować.
Tato, to nie jest dla ciebie.
Nie wszyscy się do roboty pchają, nie?
Tato, to nie jest dla ciebie choinka, to jest dla Mikołaja.
Dla Mikołaja.
Tak. Żebym miał gdzie prezenty schować, nie?
A ja już do czubka sięgam.
<laughs>
Uuu!
A mamy czubek?
Czekaj. A właśnie nie mamy, bo Hania potłukła.
No kiedyś.
No to trzeba ten kupić.
Odbierz, mamo.
No. Tak to jest, jak się co roku naprawia lampki, a się nie kupuje nowych. I teraz zaś trzeba będzie kupić nowe lampki, bo...
Ale śmierdzi. Wiecie, co się wydarzyło? Ewelina podłączyła lampki i hukło, pukło. Wykrywacz byś mi spaliła, bo ja go tutaj przyniosłem, żeby go przestawić.
No zaś mi się gorąco zrobiło.
Teraz nie gadamy o wykrywaczu.
Czy idziesz do sklepu?
No i tyle wyszło z tego wszystkiego.
Ale po co nam lampki?
No.
Mamy mój kolorowy łańcuch.
No ale lampki muszą być, Hania.
Czort wystrzelił z lampki.
I co teraz?
Czort wystrzelił z lampki.
No, kombinuj, no!
No.
Aaaa!
I z wami taka robota. Ja cały czas muszę wszystko poprawiać po was.
Nie, no tutaj chyba nie dojdzie dzisiaj do ubrania tej choinki, a może jeszcze
No.
Dobrze, że bombek nie było.
zniszczą dziewczyny tutaj choinkę. Lampki pykły, bombki popękane, choinka się łamie.
Nie pękły.
No jak nie? No zobacz.
No jest tam Uważaj, bo się skaleczysz.
No.
Nie pękły.
A nie, nie, sorry, nie. <laughs>
Jak na wariackich papierach.
Teraz co?
10 minut taktycznej przerwy, bo Ewelinka pojechała po nowe światełka.
Szybka akcja. Lampki kupione.
O, pani, będą ładnie świecić.
Musiałam kupić dwie pary, no bo jedne to będzie mało. O, super. Może nie są takie identyczne, ale spoko. Ale teraz pytanie, czy one mają przejściówki, żebyśmy mogli wtyknąć jedno w drugie. Bo jak nie, to będzie lipa. A, i jeszcze co najważniejsze, kupiliśmy czubek, bo ktoś nam stukł.
I to.
A to bieżnik na stół. Jak ja mam to odwiązać?
To jest pytanie.
Trochę techniki, człowiek się już gubi.
Dziewczyny walczą z lampeczkami. My pomału będziemy kończyć ten odcinek. Jak wygląda nasza choinka i czy ostatecznie uda nam się ją dzisiaj ubrać, to zobaczycie w następnym odcinku. Jest wesoło, jest moc, ale jest też świątecznie. Hania, lubi święta?
Jak każdy, bo święta to okres radości,
Magiczny czas.
magiczny czas wspólnego, rodzinnego, wspólne rodzinne chwile.
A założymy pod łańcuch?
Nie tylko prezenty, ale też są ważne. Ciekawe, co mi Mikołaj przyniesie.
Ciekawe, co mi Mikołaj przyniesie.
<laughs> Ty o tobie rózgę przyniesie.
Rózgę!
O, dla taty rózgę, tak?
Rózgę.
Hania, masz rację.
Tutaj najwięcej się napracuje przy tej choince, jeszcze rózgę dostanę. No nieźle.
Jo, ty.
Jak podobał...
No to ty tylko w tym laptopie siedzisz.
Tak?
Tak.
No też no taka praca. Jak podobał się Wam film, zostawcie kciuka, taktyczny komentarz i do zobaczenia w następnym odcinku. Zobaczycie, jak ta choinka ostatecznie wygląda i nie tylko, bo pewnie będą poszukiwania.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia, pa! OdkrywcaHistorii to sklep, który prowadzi sprzedaż wykrywaczy metali, cewek, propointerów, jak również magnesów neodymowych. Prowadzimy sklep internetowy www.odkrywcahistorii.com, jak również sklep stacjonarny w miejscowości Susz.
Prowadzimy również sprzedaż ratalną, raty 0% paju. Pozdrawia Was obsługa sklepu Krzysiu.
I Ewelinka.